Dzień dobry, witam serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj z Grzegorzem Kuraszkiewiczem na temat makrobiotyki. Witam.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, czym makrobiotyka jest dla Ciebie osobiście? Bo definicje takie ogólne mogą być różne, natomiast czym jest to dla Ciebie?
Tak, zdecydowanie mogą być różne i są. Dla mnie to jest styl życia, taki, który jest w miarę naturalny, zbliżony do, do tego, co nam ofiaruje przyroda. Z raka się wyleczyło sporo osób. Wydaje mi się, to było chyba z sześć czy siedem lat temu, a może już nawet trochę więcej, bo ten czas jednak szybko minie, mija. W Stanach makrobiotyka została uznana przez takie ciało doradcze Narodowego Instytutu Zdrowia za dietę leczącą z raka. Ale żeby, żeby taki certyfikat dostać, to, to trzeba było przedstawić szereg przy, przykładów tak zdiagnozowanego raka w stanie takim, który właściwie jest nieuleczalny i, i dowodów na to, że, że te osoby, stosując makrobiotykę, z tego wyszły.
Dowodów.
I coś takiego zostało przedstawione. Ja osobiście poznałem parę osób, które się wyleczyły z raka.
I zrównoważone jedzenie to jest też tak samo jak zrównoważone zdrowie, nawet i w społeczeństwie. W Chinach lekarze mieli płacone za równowagę, a obecnie lekarze mają, są wynagradzani za nierównowagę, nie?
No tak, tak, tak. To jest, to jest właśnie też bardzo dobry, dobry punkt, który warto mieć w świadomości, że lekarzowi chińskiemu jeszcze bym się powierzył, bo właśnie on dbał o to, żeby ludzie byli zdrowi. Natomiast no, lekarz zachodni, współczesny zachodniej medycyny jest, jest płacony za zbijanie symptomów i to jeszcze w sposób taki, który prowadzi do powstawania innych symptomów.
Współczesne.
Mhm. Także w interesie lekarza medycyny zachodniej jest, żeby ludzie chorowali, a nie żeby byli zdrowi, no bo wtedy będzie bez pracy.